Nazywam się Katarzyna Z. Michalska i jestem kobietą. Jestem matką, jestem aktorką. I boli mnie fakt, że nie mogę wybierać. Że decyzja Trybunału Konstytucyjnego ograniczyła moją wolność. Mam nadzieję, że film dokumentalny O tym się nie mówi pozwoli szerszej widowni zrozumieć, jak wielkim cierpieniem i z jak wielkim bólem wiąże się jakakolwiek decyzja dotycząca aborcji i świadomość letalnej wady płodu. Mam nadzieję, że da nam dostęp do rzetelnej wiedzy medycznej i dzięki temu wszyscy zrozumiemy więcej. Mamy prawo wybierać.